Mateusz Damięcki cieszy się ogromną popularnością, jednak wraz z żoną, Pauliną Andrzejewską, unikali epatowania tawa. Prywatą w mediach. Ojciec dwójki synów postanowił zrobić jednak wyjątek, a fani wprost oszaleli, widząc jego pociechy. Zobaczcie, jak dziś wygląda Franciszek i Ignacy. Spis treści: Mateusz Damięcki i Paulina Andrzejewska, tak wyglądają synowie Mateusza Damięckiego. Mateusz Damięcki i Paulina Andrzejewska. Mateusz Damięcki to polski aktor, który od lat cieszy się sporą sympatią fanów. Choć wzdychają do niego tabuny fanek, on wzdycha do ukochanej żonie, instruktorce baletu Paulinie. Para wzięła ślub dwudziestego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku, a ich początek znajomości jest dość zaskakujący. Tak wyglądają synowie Mateusza Damięckiego, miłość między nimi nie gaśnie, a owocem łączącego ich uczucia są dwaj synowie, Franciszek, dwa tysiące osiemnasty rok. I Ignacy, urodzony dwa tysiące dwudziestego roku. Zakochani rzadko epatują tak zwana prywatą w mediach społecznościowych, a na ściankach pojawiają się sporadycznie. Unikali również pokazywania dzieci w mediach, starając się chronić ich prywatność. Tym razem Damięcki jednak zrobił wyjątek, publikując filmik, jak spędza czas z synami w parku. Dzięki temu fani aktora mogli nie tylko zobaczyć, jak wyrośli synowie Damięckiego, ale także podziwiać siłę fizyczną dumnego taty. Nie miał bowiem kłopotu, aby utrzymać oba brzdące na sobie i jeszcze podskakiwać.